Na film zaprasza sponsor odcinka. LEGO Batman Movie siedem zero dziewięć zero dziewięć Włamanie do jaskini Batmana. Przeznaczony dla osób w wieku osiem czternaście lat. W zestawie znajdziemy cztery minifigurki. To Batman, Pingwin, Bruce Wayne, Alfred Pennyworth oraz dwie figurki pingwinich pachołków z robotycznymi ramionami. W zestawie znajdziemy jaskinię Batmana o wymiarach. Wysokość dwadzieścia jeden centymetrów, szerokość czterdzieści centymetrów, głębokość dwadzieścia centymetrów. A znajdziesz tu między innymi obrotową komorę transformacyjną, podnoszone i obrotowe centrum kontroli z batkomputerem w kształcie nietoperza oraz z kilkoma ekranami, obrotowe krzesło, podnoszoną platformę, dwie szafki na batarangi oraz płytkę z logo Batmana. Jest tu także więzienie z wybuchającą ścianą, przez którą można uciec, oraz obrotowa garderoba z trzema różnymi kostiumami, korpusami do minifigurki dla Batmana. W zestawie jest także łódź Batmana o wymiarach. Wysokość sześć centymetrów, długość dwadzieścia centymetrów, szerokość dwanaście centymetrów. Batłódź jest wyposażona w kokpit mieszczący jedną minifigurkę. Ma także dwa sprężynowe działka z ukrytym włącznikiem, cztery miotacze oraz skrzydła nietoperza z tyłu. Mamy także łódź o wymiarach. Wysokość dziewięć centymetrów, długość dwanaście centymetrów, szerokość dziesięć centymetrów. To łódź pingwina, która ma kokpit mieszczący minifigurkę z ruchomą dźwignią, dwa miotacze, dwie rakiety oraz obrotowe śmigło. W zestawie mamy także broń, to dwa batarangi Batmana, piły mechaniczne pachołków pingwina. Dodatkowe akcesoria to płaszcz i nowy pas na broń Batmana, urządzenie do oddychania, płetwy, mikrofon, złota maska, futrzany kołnierz, parasol i cylinder pingwina oraz kieliszek Bruce'a Wayne'a. Zestaw składa się z tysiąca czterdziestu siedmiu elementów. Batman w swojej jaskini ma nie tylko świetną kryjówkę, ale jest to także miejsce, gdzie tworzy, udoskonala oraz testuje swoją broń.
Z tego miejsca może również obserwować miasto Gotham i jego mieszkańców. Niestety stała się straszna rzecz i o kryjówce dowiedział się pingwin. W swojej łodzi podpływa sobie spokojnie i wraz z dwoma pachołkami zrobi wszystko, by zniszczyć to miejsce. Bruce Wayne, który w obrotowej kabinie zmieni się w Batmana, zrobi wszystko, by pozbyć się tego niechcianego intruza. Może atakować za pomocą sprężynowych działek i miotaczy na Batłodzi. Musi jednak uważać na uzbrojenie pojazdu pingwina. Złap tych niechcianych gości, by zamknąć ich w celi więziennej. Bądź ostrożny i nie daj się nadziać na ich bombę, przy pomocy której mogą wszystko wy... Bądź ostrożny i nie daj się nadziać na ich bombę, przy pomocy której mogą zniweczyć plan ratowania Gotham i zniszczyć jaskinię. Zestaw ten możesz dołączyć do innych z serii LEGO Batman Movie albo bawić się nim samodzielnie. Pamiętaj, że jedynym ograniczeniem jest twoja wyobraźnia.